Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taka oto gazetka jakaś nowa. Zobaczyłem, że są trzy paczki w ogóle z nowego tego dodatku od Match Attax, nowego sezonu na 2025-26, więc sobie szybko to otworzymy i zobaczymy, co tam będzie można trafić. A jeszcze przed tym, jak to zrobię, możecie zostawić subika na kanale, dać lajka, komentarz, będę wdzięczny za to. Coś tu się nie chce otworzyć. No bo wiadomo, zasięgi, no fajnie by były troszkę większe na tych kanałach, szczególnie, że to jest dosyć nowy kanał, jeszcze dużo, o Jezu, <laughs> dużo rzeczy tutaj nie ma, dlatego fajnie jakbyście pomogli w tym. No, więc my tutaj już mamy, tu jest oczywiście to przyklejone, te saszetki, także spoko. I mamy, to są chyba tylko promo, tam są z limitkami, nie wiem jak to w sumie, nie, w ogóle nie wiem nawet jak te paczki wyglądają, jeżeli chodzi o trafy. Jezu, ale to jest, nie lubię tego kleju, wolałbym, jakby to było tak normalnie. O Jezu, jaki tu jest klej, nie wiem czy to widzicie. Już tak, i tak dosłownie na całą saszetkę, czyli one nie są aż tak grube. Okej, tu mamy szanse jakie są. Czy my tu nie mamy autografów teraz? Nie są, dobra, są. Są, no wątpię, żeby z tego zrezygnowali. Szczególnie chwilę po tych fajnych kolekcjach, co naprawdę, na przykład z Premier League, bardzo one były głośne. Nie chcę tylko uszkodzić tych paczek, bo to kurczę, z tym klejem to też jest, wiecie, różnie, bo te paczki mogą się wykrzywić, mogą coś, ale później wyobraźcie sobie cokolwiek innego na to dać, nie? No to wtedy to już jest problem, bo wszystko wam się do tego sklei. Okej, ale chyba nic nie zniszczę. Staram się nie, ale strasznie trzyma ten klej. Strasznie. No dobra, mniej więcej to już idzie. Ale trochę jest to satysfakcjonujące, nie powiem, ładnie to wygląda. Mamy trzy paczki. Niby ma być łącznie 15 kart. Także zobaczymy. Jedna tu z Yamalem. Jest nowy trencik, nowe te transfery co są. Chyba że to jest po prostu dodatek do... Nie, no chyba jeszcze nie wyszło, na pewno raczej. No jeszcze no, na pewno nie wyszły. Ale już sam się pogubiłem. To jest co? To jest z limitką. To jest z limitką sobie chyba zostawimy. Pierwsze to, bo nie wiem w ogóle czego się tu spodziewać. Okej, i otwieramy. Juventus. O, ciekawy dosyć mają tył te karty. Te Juventusik. Z Juventusu będzie kto? Okej, w ogóle stylistyka tych kart to jest jak... No trochę cofnięcie się do przeszłości. Ale mamy Thurama. Powiedzmy, że sobie damy bazówki gdzieś tutaj. Z Borussii Dortmund mamy Sabitzera, także też spoko. Z Stuttgartu będziemy mieć Habota, chyba tak to się wymawia. Z Napoli, o, już pierwsza specjalna. Co to za karta? Man of the Match chyba? Bardzo fajna, taka, no taka ciekawa, taka trochę bardziej rysunkowa. Damy sobie powiedzmy go gdzieś tutaj.
I teraz tak, tu będzie karta z kodem chyba, a będzie można wygrać bilet. A ten w sumie macie, ale może sobie coś tam popróbuję. <laughs> I z Chelsea na atak, albo to będzie może jakiś Palmer, może James. Tak, chyba James on miał i tu... O kurde, ty, co to za karta, jaka ładna. Cole Palmer. Ale śliczna jest ta karta. Aż w kamerze tego jak tak patrzę nie widać, ale naprawdę karta jest kurde ładna. Bardzo ładna. No, póki co chyba jedna z ładniejszych, jakie w ogóle w życiu widziałem. Co dosyć jest dziwne. No jestem ciekawy tych promek, jak one będą wyglądać. Tu już trochę źle otworzyłem. Także się zapowiada bardzo ładna seria. I tu chyba będzie tyle samo tych kart, tak mi się wydaje, tylko żebym tu nie zniszczył tych brzegów. Dobra. I tak, tu chyba zaczniemy od tej specjalnej? Nie, nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, więc to sobie dam tu. Sporto kartą będzie, nie specjalną, a specjalną jednak. Jednak specjalną i kurczę wygląda nieźle, czyli to jednak trzeba od drugiej strony. Limitka. No Sporto, nie znam tego zawodnika, więc nie ma za bardzo co tutaj chyba się rozgadywać. Będę tutaj dawać to takie lepsze. Dobra, przejdziemy sobie tutaj jednak. <laughs> Trochę się pomyliłem. Ok, mamy logo Tottenhamu. Ciekawa sprawa. Następny Sporting. O, Gyökeres w ogóle ze Sportingu jeszcze. Czyli tu nie ma zupdate'owanego tego. Okej, to ciekawe. Ok, będziemy mieć znowu tą czarną kartę, więc pierwsze sobie zrobimy taki myk. A z Atletico to będzie... Okej. Czy tu są jeszcze te momenty... Nie, nie są momenty meczu. To jest po prostu jako Julian Alvarez, po prostu jakieś tam spotkanie. Z tyłu nic tam nie pisze. Kurde, bardzo ładna karta. Counter Attacks. No naprawdę, <laughs> jestem zadziwiony tą kolekcją, tak szczerze. I z Atletico Club Nico Williams. I też na tej karcie takiej fajnej, super. Pewnie to nie są jakieś rzadkie karty, ale naprawdę są przepiękne, przepiękne. No dla mnie one by mogły naprawdę być dużo bardziej, no nie wiem, takie rzadko trafialne, bo pewnie, dobra, chyba kolejna taka będzie, czyli może tam w każdej paczce nawet być Izak następną kartą, także też nieźle. Z Juventusu następny Locatelli, z Atletica, ale sobie to zobaczymy chyba zaraz. To sobie te kodziki nie wiadomo co damy. Ze Stuttgartu, ok, i tu mamy Miliota, tego limitkę, ale to w sumie nic ciekawego. Będzie ktoś z Realu Madryt na specjalnej karcie, a jeszcze przed tym, kurde, co za karta. Jest Godin, Diego Godin z Cup Champion, ok, ciekawa dosyć karta. No ja szczerze mówiąc jestem no dosyć podjarany tymi kartami i może Mbappe z Realu? Nie. Vinicius Junior, no też nie jest źle. Też ten striker, no kurczę, bardzo ładne karty. Mniej więcej Wam pokażę, jak ta kolekcja się prezentuje.
Tu mamy bazówki, tu mamy te karty specjalne, które trafiliśmy. No wygląda to naprawdę niesamowicie. No jestem pod wrażeniem wyglądu tych kart. No tu taka akurat bardziej bazówka, ale też tak, no ta stylistyka, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, bardzo ładnie wygląda. Te specjalne tutaj jeszcze tak się idealnie mieszają te limitki z tym Steel Strike, więc no kurczę, no mi się bardzo podoba. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba ta kolekcja. Zostawcie subika, łapkę, a my się widzimy w jakimś następnym odcinku. Z mojej strony to na tyle. Siemanko.